Problem polega na tym, że ten sprzęt jest bardzo drogi. No. I to nie jest, żeby ktoś nie pomyślał, że to jest sprzęt jakiś z górnej półki. Po prostu te sprzęty do osób niepełnosprawnych są bardzo drogie. No i dlatego zainicjowaliśmy nową zbiórkę, czy pierwszą naszą zbiórkę na wózek do Borysa specjalistyczny, żeby po prostu już można było z tym Borysem większe trasy pokonywać i żeby bardziej było mu wygodnie w tym nowym wózku, ponieważ ten wózek ma to do siebie, jeżeli nam się oczywiście uda kupić, że można go po prostu tego Borysa w tym wózku karmić. Można go nie tylko należąco, ale też na siedząco wozić. No i dlatego nam jest po prostu ten wózek niezbędny na dzień dzisiejszy. Wszystkim chcieliśmy z góry podziękować, którzy po prostu dorzucą się do tego wózka i pomogą nam. Bo naprawdę do nas to jest duża sprawa i duże pieniądze, bo nie tylko na tym wózku podejrzewam się będziemy musieli zatrzymać, ale z biegiem czasu i pozostałe rzeczy trzeba będzie wymienić, i pionizator, i inne rzeczy. I z góry dziękuję wszystkim tym, którzy pomogą nam zebrać chociaż część tej sumy. Dziękuję. My.